Obejrzyjmy z dwie matury.
Robię wam kontenta, no co? No, no nie wiem.
No, Sekwana. Sek- Sekwana też nie, dobrze. Dobra, a to...
Wiesz, jestem blondynka, no po co, no co, no.
Ja widzę, widzę, że jesteś blondynka.
Cześć, z tej strony Piotr Dybski i ten odcinek wraz ze mną poprowadził Daniel Midas.
Witam serdecznie. Dzisiaj na mapie Europy będziemy sprawdzać, gdzie dokładnie leży Kalifornia. Czy na Pol.
Matura.
No to dwie...
To są dwa różne miasta.
Neapol no to też miasto, a Nepal kraj.
A miasto gdzie?
A.
We Włoszech.
A Nepal gdzie jest?
No, graniczy z Chinami i Indiami. Tą Himalaje.
Dobrze, jest, dobrze. Z Chinami? No tak.
Tak, tak, tak.
A Ne Nepal to ch- chyba też jest miasto.
Nepal to miasto,
A Neapol?
a Neapol? Eee, to jest państwo.
Gdzie państwo Neapol się znajduje?
A, nie ma państwa Neapol.
Nie ma. A czy zdarzyło ci się zjeść kiedyś pizzę neapolitańską?
Tak.
To co, czym może być Neapol?
Eee, rodzajem ciasta? Nie wiem.
A Nepal?
Dobrze.
Gdzie, gdzie leży?
Chyba Afryka?
Mm.
A to jakaś, a, to jakaś Ameryka Południowa?
Okej.
A przejdźmy do Nepalu. E, w jakim kraju znajduje się to miasto Nepal, o którym wspominałeś?
Odciny.
Nepal?
Będę w matura to bzdura. Próbujemy się umówić od dwóch miesięcy.
Nepal.
I co to?
No Nepal to jest...
O.
Znaczy, jeśli mówi po angielsku, to mówi się Nepal i...
A po polsku?
Nepal.
Tak. I co to jest?
Państwo graniczące z Indiami i z Chinami.
Mewron.
Czyli mówi się Nepal.
Mhm.
Dobra.
Nepal to jest może, kurde, nie wiem, stolica?
A czego?
Neapolu, nie wiem, Neapolu.
Najlepsze gry F P S znajdziesz na Kinguin kropka net.
Powiedz mi, co to Warmia?
To jest na Mazurach. Ale co? Jezioro.
Warmia to Warmia i Mazury to, to jest k- kraina geograficzna w Polsce.
Tak, Warmia jest jedną z krain, tak.
Wow.
No.
Super.
Warmia to jest mm, województwo na północy Polski.
Coś kojarzę, to jest chyba Warmia jest w Niemczech.
I co to to w Niemczech?
W Niemczech, bo Warmia mi się kojarzy coś jakimś państwem chyba. Ale to nie jest państwo.
Okej.
Znaczy nie państwo, Boże, miasto, przepraszam.
I gdzie to miasto się znajduje?
Albo region. Bo...
Nie odzywam się.
Gdzie ta miejscowość się znajduje?
Na Mazurach?
Dobra, to jest region w Niemczech.
To jest coś e, jak kunilingus?
A co to jest unilingus?
Kunilingus?
No.
No minietka.
Minietka?
<laughs>
To? Kunilingus?
No ty powiedziała, ja mam osiemnaście, no co?
Nie, no, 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 no okej, dobra, wyłączę kamerę.
Warmia? To jest kur...
Ja. To chyba banger roku.
Dobrze, no, ale co, co z unilingus?
Kunilingus, no to jest po rosyjsku.
A co to, a co to znaczy?
Minietka.
A, po polsku. Aha, to nie, to Warmia to jest zupełnie coś innego.
Warmianin jest tylko jeden, potężny. Mieszkał co prawda koło, nie, w Białymstoku. No, ale Warmia to jest region, nie? Stamtąd pochodzę ogólnie.
A kto, kto w Warmii, z Warmii jest z, do Białegostoku?
Słucham?
Kto, kto jest potężnym Warmianinem?
No, potężnym Warmianin to jest tylko jeden, nie?
Kononowicz?
Kononowicz.
Jezu, wiedziałem, że coś takiego będzie.
Słuchajcie, w grudniu tylu z was na nasz grajcie i...
Królestwo Niderlandów. Powiem tak. Strzelałbym, że to jest tutaj, gdzie jest kurwa Szwecja i te inne, ale nie ma tego.
Tu albo tu. Nie pamiętam.
Holandia?
Jedno to jest Belgia, drugie Holandia.
Ej.
To, to chyba Holandia jest.
Tak jest.
Holandia będzie tutaj.
No.
Czyli jedno dalej, tutaj.
Okej.
Holandia jest gdzieś na górze.
To dawaj.
To z geografii jestem kotem.
I powiedziałabym, że Holandia to jest to, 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 to.
Mm-mm.
Nie wiem.
A z kim sąsiaduje Holandia?
jest?
Nie kojarzę.
Może z Rosją.
To gdzie?
Ja.
Nie, Rosją nie. To nie, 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 nie. To to. To to. No to była, nie była, to była...
Belgia?
Mm.
Polska. Niemcy. Francja, Hiszpania. Tu.
Belgia jest tutaj.
Spoko.
Kurwa.
Belgia czy ma Atwę? Tutaj. Bel nie, Belgia.
Tam była Holandia.
Holandia?
Już to miałem!
Tak.
To Belgia będzie bardziej chyba w głąb.
Już to miałem!
Tutaj? Nie, Belgia to już za daleko.
Nie.
Belgia to jest, wydaje mi się, że jedno z tych trzech państw, ale które to, mm, no ja bym powiedział, że to.
Gdzie, ta Be- gdzie tę Belgię umieścić, nie?
Może tutaj?
Nie.
Czy już za nisko? Za nisko.
To jest Słowenia.
Słowenia.
Dzięki Miłoszek za cioty!
Nie na tą stronę mapy. Na tą stronę to już bym Nie, no nie, no, <laughs> tylko że wyżej bym poszła.
Nie ma już.
Mm, dobrze, już gorzej nie będzie.
Może gdzieś tutaj. To nieduże jest państwo chyba, Belgia.
No tak, Zgadzam się, jest takie średnio małe.
Nie udaje.
Może tu?
Dobra, lećmy dalej, bo to Belgia widzę, że cię rozłożyła.
Pytanie do mojej koleżanki z mojego stand-upu. Powiedz mi, czym się różni, jak się mówi prawidłowo, Serbia czy Syberia?
Serbia to Serbia, Syberia to Syberia. Na Syberii są te niedźwiedzie polarne i zimno jest. A Serbia to Serbia.
No to też zależy, o czym mowa, tak?
A o czym mowa?
No Serbia, kraj w Europie, na Bałkanach, a Syberia to region w Rosji na północy.
Rejon Rosji. No.
Bardzo dobrze.
No, no powiedziałem, zimno tam jest.
A czy na tej mapie Europy możesz mi pokazać, gdzie leży Polska?
Tu.
Tak jest. Kolejne pytanie do mojej koleżanki Klaudii z mojego stand-upu. Gdzie jest od tej Polski, gdzie jest południe?
Jak można przez ponad dwadzieścia lat życia nigdy chociaż nie zainteresować się, jaki kraj gdzie leży, ja tego nie czaję. Słuchaj, nie dwadzieścia, tylko trzydzieści dwa. To po pierwsze. A po drugie, chcesz być kurwa geodetą, czy geografem? Kurwa bądź. Ja nie wiem, gdzie jest. Ja nie wiem, gdzie jest. Mam prawo nie wiedzieć. Ale jak sobie będę chciał, to z tych polecę, gdzie będę chciał i nie potrzebuję tego mapy, bo sobie kupię bilet. O. Tak powiem.
No tutaj wszędzie.
Bardzo dobrze. A powiedz mi w takim razie, od tej Polski, jak jest Polska, to gdzie jest Warszawa?
No gdzieś tu powiedzmy.
Tak jest. A gdzie jest Białystok?
Na Podlasiu, tu gdzieś.
Podlasie, bardzo dobrze. I powiedz mi ostatnie pytanie, Czy od Warszawy Białystok jest na południe?
się już.
Nie.
Widzisz, Klaudia? Można.
Jeśli jesteś w Edynburgu, to w jakim
Ja dole, no nie wiem, kurwa, we Węgrzech.
kraju się znajdujesz?
Mm, Edynburg, nie wiem, Holandia?
Mm-mm.
Nie w
Powiem ci, że to stolica tego państwa.
To jest stolica.
Edynburg jest stolicą.
Ej, nie odpowiedziałem na żadne pytanie jak coś, jest dramat.
Edynburg to może... Szkocja?
Tak.
Szkocja.
Super, dobry.
Właśnie, tak
Do, do, dobrze podpowiedziałem.
Bo nie pamiętam w sumie, jaka jest stolica Szwajcarii, to może Szwajcaria?
Niemcy?
Nie.
To nie, nie, nie wiem.
Elo Norbi.
Nie. Bo jest Petersburg, jeszcze ten. Niemcy.
Edynburg. E, Niemcy?
Mm-mm.
Rosja.
Mm-mm.
O kurde. Nie, może Belgia?
E, mężczyźni tam chodzą w spódniczkach.
Szkocja.
Nie, nie, nie Filipiny, nie Tajlandia.
<laughs> Nie Filipiny, nie Tajlandia.
Dobra, będę strzelał.
Dobra, muszę zrobić krótkie spoiler, mi się jaja gotują.
Edynburg.
Nie wiem, ja nie wiem, kiedy coś się zmieniało.
Luksemburg?
Dobra, to jest jakieś takie niemieckie takie zabawy. Edynburg.
Niemieckie zabawy? Edynburg?
<laughs> Że coś takiego, takie jakieś germańskie mi się kojarzy.
Germańskie, tak.
Edynburg to jest Wiedeń? Yy, Austria? Austria, coś. Austria, tak.
W, w, to może tak ci podpowiem, że e, tam mężczyźni chodzą w sukienkach i to nawet nikogo nie dziwi.
To mi się trochę kojarzy z regionami Szwecji.
Aż, bo ty mówisz po rosyjsku, tak?
Tak.
Bo jesteś skąd?
A z Ukrainy.
Z Ukrainy? Ale mówi się na Ukrainie się mówi po ukraińsku.
ba, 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 ba.
Dobra, <laughs> okej.
A ja też mam do ciebie pytańkę.
Tak, słucham.
Co takie jest kunilingus?
Ja nie powiem brzydko e, i nie skorzystam z propozycji i chciałem to powiedzieć do kamery. E, dobrze, powiedz mi.
Minietka.
Co to jest?
To? To jest k***a, ten. To? Australia.
No materiał. I co jest na nim narysowane?
Nie wiem.
No.
Ma materiki, nie wiem jak to po polsku.
Ma, ma, matryki? Ma, no, są matryki.
Jeszcze tam nie była, żeby powiedzieć.
Dobra, to, to inaczej. To o, zobacz, to ja ci podpowiem.
No.
Gdzie jest Ukraina?
Tutaj? Nie. Nie, stop.
Dłuższe k***a.
Ukraina. To jest podobne, ale to...
Dobra. Jak może k***a taki paznokcie? Wyobraźcie sobie kur... dupę wycierać? Ona ma paznokieć długości kciuka.
To jakoś nie wygląda na Ukrainę.
No a pomyśl, a czemu nie wygląda?
No bo nie jest podobny.
a gdzie? Dobrze, a mieszkamy w Polsce. Gdzie jest Polska?
Ja nie wiem, jak Polska wygląda na karcie. No gdzieś tu.
Do góry nogami.
Tutaj? To?
No tutaj, tutaj, zobacz. A jak ci odwrócę mapę?
No fajnie.
A to to jest ten. To to w takim razie jest... Ee... Kurwa ten. Trump chce to przejąć i Dania mówi, że nie. Grenlandia.
O, jest Polska, super! Dobrze. Co to jest Sekwana?
No to jest mm, rzeka w
Islandia? Dobra, geografię dzisiaj chyba. Jest, jakie upokorzenie.
A co to jest
Rzeka, powiedziałem to już.
Sekwoja?
Sekwoja?
Roślina.
U, no to tu nie, tu nie macie lekko.
A, nie, jest sekwoja. Widzisz, mogliśmy cię bardziej z biologii pytać. Dobrze.
Sekwana to jest jakaś jezioro?
Gdzie to jezioro się znajduje?
Rzeka?
Gdzie?
We Włoszech? Sekwana? Nie, coś tam do Włoch mnie ciągnie.
Widzę.
Głupio, głupio powiem, no bo nie wiem, no to będzie albo region, nie region.
Gdzie się znajduje taki region?
Sekwana, e, Bułgaria.
Czy to jest gdzieś w Niemczech?
Nie, tam jest raczej Ren.
Hiszpania?
Dobra, co to jest sekwana?
No robię wam kontenta, no co?
No?
No.
No, sekwana.
No nie wiem.
Sek sekwana też nie. Dobrze, dobra, a to...
Wiesz, jestem blondynka, no po co, no co, no.
Ja widzę, widzę, że jesteś blondynka.
E, Sekwana to jest Afry... Afryka albo Azja, nie wiem, coś może...
Jakby się strzelić, Afryka czy Azja?
Dobra, może być Afryka już.
A jaka jest główna, największa rzeka w Afryce?
W Afryce?
Nil.
Amazonka. Nie. Największa, nie.
Amazonka to jest najgłębsza.
Aha, no, no właśnie, właśnie, tak.
w Afryce. Tak jest.
A, chodzi o najdłuższa.
A najdłuższa?
To nie mówcie mi, kurwa, że źle powiedziałem. Nie mówcie mi, że nie Nil. Nie mówcie mi, że nie Nil.
Tak?
Tak jest.
To Sekwana.
Polska graniczy z Litwą czy z Łotwą?
Oboma państwami.
Z Litwą.
A z Łotwą nie?
Nie.
A pierdolę. O kurwa maci, gaszę streama. Gaszę kurwa, gaszę streama. Gaszę streama. Ej, dobra, co mi się stało?
Na pewno.
Na pewno.
Bardzo dobrze, nie dał się.
Z Litwą i Łotwą też?
A które województwo graniczy z
Na Arktyce czy Antarktydzie?
Łotwą?
Antarktydzie.
Wiesz może?
Pojęcia nie mam.
Nie, Haczykos, nie troluję, przysięgam
Od której strony może być ta Łotwa?
Na pe-
ci. Przysięgam ci, Haczykos, Haczykos, przysięgam ci. Nie trollowałem w żadnym pytaniu.
Moment, siedem, z siedmioma graniczy. Ja sobie to policzę, żeby nie wyjść tutaj.
I z Litwą, i z Łotwą.
A gdzie dokładnie?
Po prawej stronie, czyli na wschodzie.
Na wschodzie. Łucja, nie możemy spać w odcinku, Łucja, nie możemy.
Nie obydwa?
Nie...
Nie obydwa.
Yy, a gdzie?
Litwa południowy zachód, Li- Łotwa południowy, północny wschód.
Południowy...
Niemcy, Czechy, Słowacja, Ukraina, Litwa, no Łotwa, Rosja, Kaliningradzki, no to by Łotwa była. To na pewno jakiejś wschodniej strony? A może nie graniczy?
Podlasie? Czy warmińsko-mazurskie?
Nie, nie ma ich, bo widzę.
Wyżej trochę bym powiedziała.
O, to jest dobre pytanie, bo gdzie leży Polska?
No tu. A, pokazałem. No tu.
Tak jest. I teraz mówiłaś, że Polska graniczy z Litwą i z Łotwą.
Mhm.
Z Litwą na południowym zachodzie, czyli gdzie? Litwa? A gdzie jest południe? A
Dobra. A chuj.
zachód?
Niemcy. Niemcy. Czechy. Słowacja. Dobrze? Dobrze, dobra, dobrze, dobra, dobra. Ukraina. Białoruś, Litwa, Rosja.
No to południowy zachód i mamy Litwę, a Łotwa północny wschód. Jakbyś coś się chciała w tej sprawie do mnie odezwać?
Dobrze?
W tej pierwszej?
Tak.
To się nie odzywaj.
A, nie, nie, fu, nie, nie lubię.
<laughs> Dobra, dzięki.
Dziękuję.
Było. Luksemburg to jest państwo? Europy? Kurwa, Turcja nie, nie. Turcja jest w Europie? Sprawdzam. Nie, Turcja nie jest w Europie. <laughs> Ale jaja. No. Eee, Okej, Austria, Belga, Bułgaria. Ja pierdolę. Co to jest? Liechtenstein? Nie. Luksemburg? To jest miasto chyba. To państwo. Ale jaja. Szwecja jest. Finlandia jest. Dania, Norwegia, Szwajcaria, Rosja. Kazachstan? Chyba nie tu. Ale nie tu. Nie śmiejcie się, proszę was. Eee, a.
Ty, co to jest? Włochy, gdzie jeszcze ja byłem na wakacjach? We Włoszech byłem na wakacjach. Gdzie jeszcze? Ty, co to kurwa są za państwa? San Marino? <laughs> Zgadłem. <laughs> San Marino. Yy, Włochy, Portugalia, Hiszpania, Francja, kur... Dania, Mołdawia, Ukraina, Słowacja, Słowenia, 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 Watykan. <laughs> Kurwa. Węgry. E, Węgry. Nie pamiętam. Malta. Estonia, Rumunia, Kosowo, Bośnia, Hercegowina. No, nie najgorzej, nie najgorzej. Skitu Bośnia, Albania, Andora bym nie zgadł, Malta mogłem, Mona Rumunia, Mo Estonia, Grecja. Ja pierdolę, Grecji nie pisałem. Ale jaja.